Siema, siema, tutaj Torii, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i mordeczki, jak widzicie, mamy mini update w Brawl Stars. Po pierwsze jest nowe, piękne tło, takie niebieściutkie, błękitne, no i mamy taką gwiazdkę fajną, z okazji Prima Aprilis w sumie, a tak naprawdę to po prostu jest to święto związane z Popstar Janet, dlatego że twórcy Supercella, po prostu twórcy Brawl Stars, a bardziej Bad Randomsi, czyli specjalna drużynka rockowa z Brawl Stars skinów, wydała nową piosenkę i w tej piosence w teledysku mamy pokazane chyba kilka nowych ukrytych skinów, które za niedługo wejdą. Ale mamy też ofertę z Popstar Janet i taką fajną ikonkę. Jest to bardzo fajny skinek, mi się on mega podoba i pamiętajcie, że jak planujecie go zakupić, to żebyście zakupili go z kodzikiem torii. Każdy, kto doładuje sobie jakiś pakiet klejnotów z moim kodem, no i nagra to lub zrobi screena, jak doładowuje z moim kodzikiem i wyśle na mojego Instagrama toriiyt, to pozdrowię go na odcinku. Tutaj na przykład jest kilka osób, które ostatnio doładowały sobie gemy i serdecznie pozdrawiam, mega wam za to dziękuję, mordeczki, jesteście totalnymi szefami. Mamy też nowe wyzwanie z nieograniczonymi próbami. Dajcie mi znać w komentarzu, jak one wam poszło. Ja grałem je wczoraj na live'iku, więc kto był, to wie, jak mi poszło, ale jestem ciekawy, jak wam poszło. Napiszcie w komentarzu, to postaram się przypiąć serducho i to jest nieograniczona ilość żyć, widzicie? Więc chyba każdy z was je bez problemu sobie wygrał. Mega fajnie twórcy zrobili na Prima Aprilis taką nieograniczoną ilość żyć. <laughs> Spoko. I w ogóle co jakiś czas w menu mamy takie fajne nowe fale wibracje. O, widzicie? Takie gwiazdki lecą zza pleców tego skina. I w ogóle patrzcie, jakiego ja mam skinka, mordeczki. Widzicie go? E, tutaj wyświetlam wam kilka innych motywów do tego skina. Co wy na to, żeby twórcy dodali inne kolorki tego skina? Napiszcie mi też od razu w komentarzu, który z nich podoba wam się najbardziej, to postaram się przypiąć serducho. Dzisiaj nie proszę was jakoś specjalnie o zostawienie łapki w górę, po prostu sprawdzę, kto jest prawdziwym widzem i zostawi z góry. Dziękuję, mordeczki, naprawdę, doceniam każdą osobę. A i w ogóle w dzisiejszym filmie powiem wam coś mega żałosnego. Nie uwierzycie, co gracze z innego kraju znowu dostali za darmo od twórców Brawl Stars, a my tego nie dostaliśmy. Jak zobaczycie, jakie oni nagrody dostali za free, no to standardowo złapiecie się za głowę, no i będziemy im zazdrościć. To jest tak niesprawiedliwe, zaraz wam to powiem. W ogóle nie wiem, czy widzicie, ale mam swoją nową bluzę Torii Team z takim pięknym ananaskiem. Już gdzieś za tydzień lub max dwa tygodnie mój sklepik wystartuje i będziecie mogli sobie też kupić taką bluzę lub jakąś inną. Tutaj wam się wyświetlają też inne wzory i generalnie do każdego zamówienia y, będę dorzucał mój autograf, zdjęcie z moim autografem, czyli każdy, kto po prostu zakupi sobie jakąś bluzę lub koszulkę, dostanie też dodatkowo mój autograf. Ale okej, dzisiaj mam strasznie dużo informacji dla was, więc muszę się streszczać, żeby wszystko wam zdążyć powiedzieć. Oglądajcie do końca, naprawdę będzie grubo. Na początek Willow, możemy sobie zobaczyć jej poziom mistrzowski. Ja jeszcze nie sprawdzałem, mordeczki, jakie tu są nagrody. A ciekawi mnie emotka. Ej, fajna jest ta emotka, mi się podoba, nie? I zobaczcie na ikonkę, to jest chyba to, co ona trzyma w ręce. Yy, spoko też to wygląda. I jaki ma tytuł? Jest w twojej głowie. <laughs> Okej, dosyć dziwny tytuł. Więc tak wygląda, widzowie, poziom mistrzowski, jeśli chodzi o Willow, która wchodzi już w sumie chyba jutro? Nie, sorry, za dwa dni, za dwa dni. Jak to oglądacie, to za dwa dni, widzicie? Tutaj nawet mam odliczanie. Ogólnie w tym filmie powiem wam też dokładną według mnie datę Brawl Talka. Kiedy w kwietniu, dokładnie w który dzień będziemy mieli Brawl Talka, czyli dowiemy się, co będzie w nowej aktualizacji. Dlatego oglądajcie do końca, żeby tego nie przegapić. Jak jesteście nowi na moim kanale, to zostawcie suba po więcej fajnych odcineczków z Brawla.
Ja tutaj codziennie praktycznie coś wam wrzucam, więc jak chcecie być na bieżąco z wszystkimi informacjami, to walnijcie suba i sąsiad zaczyna mi wiercić, mam nadzieję, że tego nie słyszycie. Jeden nowy sub na moim kanale to jeden procent szans, że sąsiad będzie mi mniej wiercił za oknem. Proszę, zostawcie go. No ale okej, mordeczki, twórcy na swój oficjalny kanał na YouTubie wrzucili nową piosenkę Bad Randomsów i zobaczcie już na jej miniaturkę. Widzimy tutaj cztery nowe skiny, a tylko jednego z nich znaliśmy. Znaliśmy tego skina do Janet, ale oprócz tego mamy jeszcze dwa inne. Kto z was słuchał tej piosenki, to możecie mi napisać w komentarzu, czy wam się ona podoba, czy nie, ale ja tutaj się nie skupię na piosence, ja tutaj się skupię na tych nowych skinach. Patrzcie, tu mamy jakiegoś fioletowego skinka do Baza, może dam wam to na duży ekran, żebyście widzieli. Ej, ciekawie on wygląda, ma takie tutaj trzy gwiazdki, e, oprócz tego dosyć dziwne okularki, naprawdę giga śmiesznie. E, co mamy dalej? Patrzcie tego Poco, ej, on mi się strasznie podoba, giga ładny skin, naprawdę. On jest spoko, więc tutaj łapeczka w górę dla niego jest zostawiana, widzowie, zostawcie pod moim odcinkiem. E, no możecie oceniać, który z nich wam się podoba najbardziej. Patrzcie na jego gitarę, to jest taka gitara w połączeniu z pianinem. <laughs> Ale okej, szukamy tego kolejnego skinka, bo właśnie jeszcze jest taki oto skin do Stu. Ej, on jest giga szefowski. Wydaje mi się, że któryś z tych skinów może naprawdę wejść w kolejnym update'cie, bo one są bardzo fajnie zrobione i wyglądają tak, jakby po prostu miały wejść do Brawla. Em, oczywiście to nie jest potwierdzone, że wejdą, ale tak mi się wydaje. Nie wiem, kim jest w sumie, taką gwiazdą chyba rocka po prostu jest ten Stu. Em, no i to w sumie jest komplet tych nowych skinów, tak one się prezentują. Oczywiście, tak jak mówiłem, nie jest potwierdzone, że wejdą, ale mi się wydaje, że któryś z nich wejdzie do Brawl Stars, ale fajnie. To jest w ogóle ekipa Good Randoms. Wcześniej mieliśmy Bad Randoms, a to jest Good Randoms, czyli skiny, które są dobre. <laughs> No i okej, teraz zostały nam dwa tematy. Jeden to oczywiście data Brawl Talka, którą wam powiem, kiedy on według mnie dokładnie będzie i mi się wydaje, że to się sprawdzi. A drugi temat, mordeczki, to to, co dzieje się w Chinach. Nie uwierzycie, co tym razem, z okazji chyba Prima Aprilis, gracze dostali w Chinach za darmo. W Chi- oczywiście w Chinach, podkreślam to, bo my w Polsce tego nie dostaliśmy i w innych krajach ludzie też tego nie dostali. No jak wiecie, w Chinach już nieraz dostawali jakieś lepsze nagrody od nas. Między innymi dostali Star Shelly nawet dwa razy. My tego skina nie możemy zdobyć od dwa tysiące osiemnastego roku. E, oprócz tego, mordeczki, dostawali ostatnio nawet, to było chyba z tydzień lub dwa tygodnie temu, darmowe kredyty. E, więcej ich dostali niż my. E, no i dostawali też tam jakieś inne takie nagrody, e, skiny dodatkowe. My tego nie dostawaliśmy. Ale to, co dostali teraz, to już w ogóle jest przegięcie. Patrzcie na to, oni dostali za darmo totalnie ofertę z detektywem Greyem, czyli z tym skinem, za którego my musieliśmy zapłacić. To każdy, kto gra na chińskich serwerach, dostał tego skina detektywa Greya totalnie za free. Nie płacił za niego siedemdziesięciu dziewięciu gemów, tylko dostał go za darmo, rozumiecie? Co więcej, oni dostali dwa przebrania, nie tylko przebranie e, z tym zwykłym detektywem Greyem, tylko też z jego od razu drugim kolorem. No halo, to jest nie fair, ale spokojnie, to jeszcze nie koniec nagród, które oni dostali parę dni temu. Mordeczki, oni otrzymali jeszcze limitowane piny, które można było zdobyć tylko za obstawianie mistrzostw rok albo dwa lata temu. Są to te piny tutaj z nietoperzykiem i starą. No ja tych wszy-, wszystkich pinów nie zdobyłem, bo e, wtedy tak nie obstawiałem tych meczy, wtedy tak się nie interesowałem e-sportem, to było ponad rok temu bodajże.
No i oni mają okazję, żeby je dostać za darmo. Po prostu w sklepie na nich czekała taka nagroda. To jest tak niesprawiedliwe, mordeczki. Jeśli uważacie, że to jest niesprawiedliwe, to zostawcie suba z dzwoneczkiem na moim kanale. Naprawdę polecam po więcej fajnych odcinków z Brawla. Ale dobra, żeby nie było, że tutaj tylko narzekam na twórców Brawl Stars, no to zostawiłem na koniec jeszcze bardzo ważną informację, kiedy będziemy mieli Brawl Talka. Bo to, że będzie on w kwietniu, to wiemy, kwiecień nam się już zaczął, ale w który dzień będziemy mieli Brawl Talka? No i mordeczki, tutaj wyświetlam wam kalendarz kwietniowy, proszę bardzo. No i tak się składa, że mi się wydaje, że to się powinno sprawdzić, kiedy tego Brawl Talka będziemy mieli. Jak ja to nagrywam, nasz karnet kończy się za dwadzieścia dziewięć dni i dwadzieścia trzy godziny. Wy jak to oglądacie, to już jest to mniej czasu. I mordeczki, słuchajcie teraz uważnie. Zazwyczaj, yy, gdy wychodzi Brawl Talk, no to do końca sezonu zostaje gdzieś tak z siedem sześć dni, coś takiego. Więc wypadałoby, jako że Brawl Talki zazwyczaj są w sobotę, że Brawl Talk w kwietniu będzie już dwudziestego drugiego kwietnia. Czyli dokładnie, mordeczki, za dwadzieścia dni, jak wy to oglądacie. Co jest grane? To już naprawdę bardzo mało czasu i teraz z dnia na dzień będziemy dostawali coraz to więcej informacji od twórców. Czy to jakieś nowe zdjęcia na Twitterze, gdzie będziemy mogli znajdywać już po prostu jakieś nowości związane z kolejną aktualizacją. Ja to będę na bieżąco oglądał, więc subskrybujcie mój kanał i będę to omawiał na odcinkach oczywiście. Więc wydaje mi się, że dwudziesty drugi sobota to jest najbardziej prawdopodobna data, kiedy właśnie w kwietniu, mordeczki, będziemy mieli Brawl Talka. Nie mówię, że na sto procent, ale raczej to się powinno sprawdzić. Zobaczymy, czy się uda. Dajcie mi znać w komentarzach, dotrwaliście do końca tego filmiku, co najbardziej byście chcieli zobaczyć w kolejnym Brawl Talku. W sumie jestem ciekawy. A ja dziękuję wam mega z całego serduszka, że już tutaj dotrwaliście do końca. Widzimy się w kolejnych odcineczkach. Do zobaczenia, trzymajcie się, hejo!